Ślubuję strzec godności akademickiej i dobrego imienia Politechniki Warszawskiej.
Stało się. Koniec wakacji również dla studentów. Na auli Politechniki Warszawskiej trwa uroczysta inauguracja roku akademickiego dwa tysiące dziewiątego dwa tysiące dziesiątego. Jakie twoje wrażenia z tej inauguracji?
E, Z inauguracji jak na razie dość monotonne.
Nudno jest.
<laughs> Tak, ale pierwsze takie wrażenie, pierwszy raz widzę rozpoczęcie na, na Politechnice.
Mhm. A jakie w ogóle twoje wrażenia są tej w ogóle z po-, pobytu na Politechnice?
E, Pozytywne, bardzo, znaczy bardzo, bardzo ładna jest, bardzo ładna aula, duża jest e, i ogólnie jest spora uczelnia.
No wiadomo, coś świeżego, na czym jeszcze nie byłem. Coś nowego.
Mhm. Czym to się różni od inauguracji roku szkolnego?
Różni się i to bardzo samą formą chociażby. Jest to o wiele więcej gości, jest to uroczystość, można powiedzieć, o wiele większa.
Jak to jest zaczynać, e, inaugurować rok akademicki, a inaugurować rok szkolny?
Jezu, strasznie zimno, naprawdę.
Na razie prawie nic nie słyszę.
No, szczerze mówiąc, robi wrażenie, bo bardziej mieszkałem w takim mniejszym mieście, to wiesz, to tak, no pozytywnie, jak najbardziej.
Czy studenci, którzy pierwszego października wznawiają lub rozpoczynają studia, mają świadomość tego, jakie czekają ich zmiany? Chciałem sprawdzić waszą wiedzę na temat pomysłów Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Jest plan, żeby stworzyć taką instytucję Rzecznika Praw Absolwenta. On teraz już powstanie i on będzie dbał o to, żeby absolwenci wszystkich kierunków, wszystkich uczelni po zakończeniu studiów, yy, dostali pracę. Czy taka instytucja w ogóle jest potrzebna? No bo rozumiem, że wy sami pracujecie, czy studenci sami sobie mogą poradzić bez takiego rzecznika, czy on w ogóle ma sens?
Znaczy poradzić można sobie znaleźć jakąś pracę dorywczą, ale taka instytucja, myślę, jest jak najbardziej potrzebna, żeby można było coś robić w swoim kierunku.
Czy wiecie, jakie zmiany wprowadziło Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego od nowego roku?
Nie.
Coś tam słyszałem, że chyba nie będzie można brać stypendiów z dwóch uczelni, jak się studiuje.
Wiecie, co to jest system boloński?
Nie, nie słyszałam.
Wiesz?
Pojęcia nie wiem, co to jest system boloński.
Powiedzcie mi, czy macie świadomość tego, jakie zmiany czekają polskich studentów od nowego roku akademickiego?
Jakie zmiany czekają?
Polski system szkolnictwa wyższego znowu ma kłopoty. Nasi studenci o pomysłach resortu wiedzą mało albo prawie nic, a bez świadomości społecznej nigdy nie dogonimy Zachodu.